Dobry wieczór Państwu. To jest program Oko na Wschód przygotowany przez dziennikarki i dziennikarzy Biełsatu i redakcji WOTTAK dla widzów TVP Info. I ja nazywam się Michał Kacewicz.
Ja się nazywam Masza Makarowa. Dobry wieczór. Jak zawsze o tej porze wspólnie podsumujemy najważniejsze wydarzenia tego tygodnia w Europie Wschodniej. Rosja znalazła się na krawędzi kryzysu paliwowego. Kolejki na stacjach benzynowych, reglamentacja paliwa i wyłączone rafinerie to efekt serii precyzyjnych ukraińskich ataków dronami. Kreml uspokaja, że sytuacja jest pod kontrolą. Opowiemy, jak jest naprawdę.
Rosyjskie zagrożenie dotyka północnych sąsiadów Polski zza morza. Z jego powodu Szwecja i Finlandia wstąpiły do NATO i jednak teraz region Morza Bałtyckiego jest obszarem cichej i tajemniczej konfrontacji nieustannych rosyjskich prowokacji.
Zabierzemy Państwa również do Drużkiwki, miasta w obwodzie donieckim Ukrainy, blisko linii frontu. Stała się azylem dla tych matek z dziećmi, które musiały uciekać przed nacierającym wojskiem rosyjskim i zaczynają życie od zera w bardzo niepewnych warunkach.
Rosja pogrąża się w kryzysie paliwowym, który coraz trudniej ukryć przed opinią publiczną. Po serii precyzyjnych ukraińskich ataków i dronów na rafinerie i terminale naftowe kolejki na stacjach benzynowych liczą setki metrów, a w wielu regionach paliwo wydaje się już na kartki. Władze zapewniają, że rynek jest stabilny, a mieszkańcy publikują w sieci nagrania z pustymi dystrybutorami.
Nawet prokremlowscy blogerzy alarmują o rosnącym zagrożeniu dla logistyki wojskowej. Kryzys uderza więc nie tylko w rosyjską gospodarkę, ale i w propagandowy obraz państwa, które jest odporne na wojnę. Zmusza Moskwę do nerwowych ruchów na rynku paliwowym i zwiększenia eksportu kosztem wewnętrznych dostaw.
Пошел, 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 18.
Poszedł, poszedł, poszedł 18.
Obrona przeciwlotnicza nie radzi sobie, a Ukraina do świtu atakuje rafinerię ropy naftowej w obwodzie samarskim. Naoczni świadkowie, autorzy licznych nagrań, chyba są zadowoleni.
Бах.
Bum! Wszystko rozwalone, ale szarpnęło.
Wstępnie uszkodzone zostały instalacje do produkcji benzyny, w tym wysokooktanowej, czyli najwyższej klasy. Pokazują to zdjęcia satelitarne. W rafinerii Afipskiej w kraju krasnodarskim na południu Rosji uszkodzona została instalacja do przetwarzania gazu i kondensatu gazowego. Obie fabryki przetwarzają łącznie około 5% ropy naftowej rocznie. A to jest Nowoszachtyńsk. Po ataku drona lokalna rafineria paliła się przez 5 dni.
Spłonęło 6 zbiorników, jeszcze 2 zostały uszkodzone. To potwierdzające zdjęcia satelitarne. W sumie w sierpniu siły zbrojne Ukrainy uszkodziły co najmniej 11 rafinerii, zakład przetwórstwa gazu i kilka innych ważnych węzłów naftowych. Na przykład rurociąg Drużba, jeden z kluczowych dla tranzytu ropy naftowej w kierunku Białorusi i Unii Europejskiej, szczególnie na Węgry i Słowację. Albo pożar terminalu przedsiębiorstwa Nowatek w porcie Ust-Ługa. Jeszcze 22 sierpnia Putin planował współpracę ze Stanami Zjednoczonymi, a za 2 dni Nowatek już płonął. Wszystkie ataki powodują paraliż transportu, odwołania lotów, a głównie niedobór paliwa. W okupowanym Krymie i kraju zabajkalskim benzyna 95 wydawana jest na kartki. Na niektórych stacjach w ogóle jej nie ma. W krajach chabarowskim i prymorskim sytuacja wygląda tak samo.
Właśnie przez głośnik ogłosili: kończy się paliwo, nie stójcie w kolejce. Wyobrażacie sobie tę kolejkę?
Niepokój wyrazili nawet prowojenni rosyjscy blogerzy, bo jak nie ma paliwa w kraju, to znaczy, że nie będzie go również na froncie.
Wyłączono z eksploatacji około 13% mocy produkcyjnych. To bardzo, bardzo dużo.
Będzie tylko gorzej, zapowiada Ukraina. 24 sierpnia, w Dzień Niepodległości Ukrainy, ukraińscy hakerzy z Głównego Zarządu Wywiadu złamali zabezpieczenia i pokazali na ekranach rosyjskiej telewizji płonące obiekty naftowe.
Nie ma benzyny, rafinerie ropy naftowej zniszczone, Donieck bez wody.
Ale Kreml uspokaja, nie ma kryzysu paliwowego.
Rynek paliwowy jest w pełni zabezpieczony. Podejmowane są odpowiednie działania. Rynek jest stabilny. Sytuacja jest pod kontrolą.
Jak podaje agencja Reuters, w wyniku ataków Rosja straciła 17% mocy przerobowych rafinerii ropy naftowej. W siłach zbrojnych Ukrainy mówi się o 21%. Z kolei z powodu sankcji unijnych wobec tzw. floty cieni Rosja straciła 30% dochodów ze sprzedaży ropy naftowej i to w ciągu zaledwie tygodnia, jak wynika z analizy przedstawicielki Unii Europejskiej Kai Kallas. Jednocześnie, aby zrekompensować straty, Rosja zwiększyła plan eksportu ropy z zachodnich portów, pisze Reuters. Obecnie wynosi on 2 miliony baryłek dziennie, czyli o 200 tysięcy baryłek dziennie więcej niż dotychczas.
Dzisiaj wieczorem Igor Sieczin, czyli szef rosyjskiej państwowej korporacji Rosnieft, powiedział, że Rosnieft zarobiła o 68% mniej niż rok wcześniej, więc te dochody, rzeczywiście przychody spadają. Natomiast pytanie, czy tylko ukraińskie ataki po rosyjskich rafineriach są przyczyną tego, co obserwujemy, ten kryzys paliwowy w Rosji?
No, do Rosniefti akurat należy najwięcej rafinerii, tych dużych rafinerii. W Rosji jest około 32 takich dużych rafinerii, z czego zdecydowana większość znajduje się w europejskiej części Rosji. Ukraińcy dosięgają tych rafinerii głównie na południu Rosji, ale nie tylko. I wywołuje to różne implikacje. Znaczy przede wszystkim ten system zaopatrywania w paliwo, głównie w benzynę i ropę, olej napędowy, polega na tym, że no, w zasadzie taka rafineria zaopatruje cały region, natomiast przewożenie paliwa z innych regionów już jest bardziej kosztowne. Trzeba to transportować koleją i tak dalej i to wywołuje problemy, no bo wyobraźmy sobie, że teraz Rosjanie będą musieli zza Uralu pewną część paliwa dostarczać do centralnej części Rosji. To już jest problem, przeciążenie kolei i tak dalej. Natomiast myślę, że Ukraińcy bardzo dobrze zdefiniowali pewną głęboką patologię rosyjskiego systemu zaopatrywania w paliwo.
Co to jest?
Polega to na tym, że w Rosji istnieje cena regulowana, państwowo regulowana cena na paliwo i benzynę i olej napędowy. I one są relatywnie tanie i te ceny są ustalane odgórnie. Natomiast koncerny paliwowe, no też państwowe albo parapaństwowe, dostają dotacje w zamian za to, że muszą na rynek wewnętrzny sprzedawać taniej paliwo. Ale koncernom paliwowym jednocześnie bardziej opłaca się eksportować już gotowe produkty przetworzenia ropy naftowej, takie jak benzyna, takie jak olej napędowy, mazut, kondensaty i różne inne produkty. I teraz jest problem, ponieważ tego paliwa brakuje na rynku wewnętrznym, więc wprowadzane są ograniczenia w eksporcie. Pierwszy raz, a może nie pierwszy, bo to się wcześniej już zdarzało w sezonie wakacyjnym zwłaszcza, następowały niedobory paliwa w Rosji już w 23 roku. I myślę, że Ukraińcy doskonale wtedy dojrzeli taką sytuację, że uderzając w rafinerię spotęgują te problemy, że te niedobory się zaczną po prostu multiplikować.
Tak, ale paliwo też jest potrzebne na froncie, jest potrzebne po prostu rosyjskiemu wojsku, które okupuje Ukrainę, czy próbuje nacierać na terenach ukraińskich. Pytanie, czy paliwo będzie tam trafiać i to będzie priorytet rosyjskich władz, czy również na froncie to będą odczuwalne skutki tej sytuacji.
Myślę, że nie tak wprost, dlatego że przede wszystkim większość pojazdów, ciężarówek i sprzętu ciężkiego, sprzętu wojskowego, także lekkich pojazdów, to jednak jest diesel, to jednak one są napędzane olejem napędowym, a nie benzyną, ponieważ benzyna jest w warunkach frontowych no, niebezpieczna, ona po prostu się pali. Tylko stare ciężarówki, stare ZIŁy, stare gazy są napędzane jeszcze benzyną, ale ich jest mało. Natomiast, a tutaj Rosja ma większe problemy z benzyną, zwłaszcza z benzyną wysokooktanową, ponieważ produkcja tej benzyny jest po prostu bardziej skomplikowana, kosztowna, czasochłonna. Z olejem napędowym myślę, że armia ma zmagazynowane zapasy. To tutaj na pewno jest pewna rezerwa, która jest dosyć duża i tutaj nie ma problemu. Natomiast pośrednio to będzie duże uderzenie w przyszłości i to niedalekiej W rosyjską gospodarkę, w rosyjskie finanse, więc od tej strony tutaj, jeżeli te problemy finansowe zaczną się mnożyć, a słyszeliśmy ten przekaz ze spotkania liderów unijnych z Kopenhagi, które się właśnie zakończyło, że będą kolejne sankcje, kolejne próby ograniczania floty cieni, czyli tego eksportu ropy naftowej dla Rosji. Bo kiedy jest problem z dostępnością benzyny i z produkcją benzyny czy oleju napędowego, no to Rosja ma większe zapasy ropy naftowej, której nie może magazynować i musi to, krótko mówiąc, mówiąc brzydko, wypychać na rynki zewnętrzne. I tutaj Zachód postara się o to, żeby ten eksport ograniczać. Więc to spowoduje z kolei problemy gospodarcze w przyszłości.
To jest ciekawa prognoza, tym bardziej, że agencja Reuters pisze o tym, że w Rosji też teraz dyskutują o tym, czy nie podnieść podatków dla zwykłych Rosjan, dla mieszkańców kraju. No właśnie dlatego, że przychody naftowe, przychody surowcowe teraz mocno spadają. Też wpływa to na pewno na relacje międzynarodowe Rosji i na przykład wpływ Indii, jeśli chodzi o wojnę rosyjsko-ukraińską. Już działają te wprowadzone przez Donalda Trumpa cła 25% i wiemy, że India zaczyna mniej importować rosyjskich surowców, no właśnie ze względu na to. I nawet dzisiaj Wołodymyr Zełenski rozmawiał z premierem Indii o tym, że być może Indii uda się wpłynąć w jakiś sposób na Władimira Putina, no przynajmniej taką nadzieję mają w Kijowie.
Mamy do czynienia z nową, nowoczesną wojną wielowymiarową. Ona jednocześnie dotyka gospodarki, jest na różnych frontach dyplomatycznych prowadzona, a te uderzenia bezpośrednio militarne to jest tylko jeden z elementów tej układanki.
Będziemy to obserwować, tym bardziej, że Władimir Putin udaje się do Chin, a również będzie tam spotkanie z przywódcą Indii, więc te tematy na pewno będą aktualne również w przyszłym tygodniu. Przeniesiemy się teraz do Ukrainy. Tam został zestrzelony deputowany Rady Najwyższej z partii Europejska Solidarność, były przewodniczący Rady Najwyższej Andrzej Parubij. Do zdarzenia doszło w Lwowie około południa. Moment zabójstwa Andrzeja Parubija został zarejestrowany przez kamery monitoringu. Na nagraniu widać, jak sprawca czeka na posła Rady Najwyższej za zaparkowanym samochodem na jednej z ulic Lwowa. Mężczyzna był ubrany jako kurier firmy dostawczej. Dogonił Parubija, wyjął z plecaka pistolet i oddał kilka strzałów. Następnie schował broń do torby i uciekł na rowerze elektrycznym. Kanały na Telegramie publikują zdjęcia domniemanego sprawcy. Ma on na sobie czarne ubranie i kask motocyklowy, który zasłania twarz. Na miejscu zbrodni eksperci znaleźli 7 łusek. Według policji Andrzej Parubij zmarł jeszcze przed przyjazdem służb medycznych. Trwają intensywne działania śledcze, a we Lwowie ogłoszono plan obławy Syrena. Portal RBK Ukraina, który powołuje się na własne źródła, informuje, że policja jest już na tropie zabójcy.
54-letni Andrii Parubij był znanym działaczem społeczno-politycznym na Ukrainie. W latach 2016-19 pełnił funkcję przewodniczącego Rady Najwyższej. Wcześniej kierował Radą Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Ukrainy. Podczas protestów w latach 13-14 był komendantem samoobrony Euromajdanu. To nie był pierwszy zamach na jego życie. W 2014 roku w pobliżu hotelu Kijów napastnik rzucił w niego granatem. Ładunek wtoczył się pod samochód i wybuchł, raniąc policjanta.
No właśnie pytanie, którędy prowadzą ślady tego zabójstwa. Na razie jeszcze nie ma, krążą różne wersje, krążą różne hipotezy. Zareagowała oczywiście na to zabójstwo rosyjska propaganda w sposób dość żywiołowy i emocjonalny, pisząc o tym, że w Lwowie zastrzelono jednego z liderów Euromajdanu, a Rosja oskarża go o śmierć setek ludzi w Donbasie. Nazywają go również jednym z największych wrogów Rosji. Ale czy cokolwiek wskazuje na to, że mogą być jakieś inne tropy niż tropy rosyjskie?
No na razie chyba nie, dlatego że jest to taka akcja, która może być traktowana jako pewnego rodzaju odwet za podobne operacje prowadzone przez Ukraińców wobec wysokich rosyjskich oficerów w Rosji. I tutaj udało się uderzyć akurat nie w wojskowego, a w polityka, w cywila. Polityka, który w ostatnim czasie był po prostu tylko jednym z deputowanych, nie pełnił jakiejś wyjątkowo eksponowanej, ważnej funkcji. Jedyne, co było istotne, no to jego przeszłość, jego duży wkład w uniezależnienie się Ukrainy od Rosji.
I też był jednym z autorów ustawy, która wprowadzała język ukraiński jako język formalny, oficjalny, co na pewno zabolało też Rosję wtedy. Oczywiście
No na pewno, to symboliczne znaczenie tutaj będzie dokładane tutaj do tego, ale no, to na pewno ze strony Ukrainy wymusi wzmocnienie bezpieczeństwa różnych osób z ważnych z życia politycznego, społecznego.
to jest ciekawe też, że ukraińscy deputowani mówią o tym, że on się ubiegał o ochronę państwową i tej ochrony ponoć nie dostał pół roku temu, 2 miesiące temu. Pojawiają się tutaj różne okresy czasu, więc to też jest ważne zadanie dla ukraińskich służb specjalnych.
No właśnie, a w warunkach wojennych na pewno będzie to w jakiś sposób absorbujące dla aparatu państwa, żeby zapewniać ochronę różnym postaciom, nie tylko czynnym politykom, ale też postaciom z przeszłości, powiedzmy politycznej Ukrainy, czy też różnego rodzaju działaczom, aktywistom kultury i tak dalej, i tak dalej. Więc no, to są potencjalne cele dla rosyjskich służb, dla zamachowców wynajmowanych przez Rosjan na terenie Ukrainy, co nie jest zapewne jakoś wyjątkowo trudne. Ale no, toczy się też w tle tej wojny na froncie, toczy się taka właśnie tajna wojna zamachów przez obie strony zresztą prowadzona.
I ta wojna toczy się na wielu frontach. Tak, szwedzka wyspa Gotlandia, kluczowy punkt strategiczny NATO na Morzu Bałtyckim, znalazł się w centrum bardzo niepokojących incydentów. 23 sierpnia cała wyspa pogrążyła się w ciemnościach, a awaria sieci energetycznej trwała kilka godzin. Eksperci wskazują, że podobne ataki i sabotaże w regionie zdarzają się coraz częściej. Od włamań do infrastruktury wodnej i telekomunikacyjnej po zakłócenie systemów nawigacyjnych w przestrzeni powietrznej i morskiej.
Równolegle w Finlandii ruszył proces załogi statku oskarżonej o zerwanie pod koniec 2024 roku strategicznych podmorskich kabli telekomunikacyjnych między Finlandią a Estonią. Kto stoi za próbami destabilizacji i czy tropy prowadzą do Rosji?
Szwedzka wyspa Gotlandia na Morzu Bałtyckim jest obiektem strategicznym. W 2018 roku po raz pierwszy od czasów II wojny światowej powrócił tu pułk w celu ochrony przed zagrożeniem rosyjskim. Jednak 23 sierpnia cała wyspa pogrążyła się w ciemnościach. Na kilka godzin zniknęło zasilanie elektryczne. Eksperci Centrum Analiz Polityki Europejskiej mówią o całej serii niepokojących incydentów.
Poprzedni incydent w marcu dotknął systemu zaopatrzenia wyspy w wodę. Ktoś włamał się do rozdzielni elektrycznej i wyłączył pompę. Podobna sytuacja miała miejsce w przypadku ataków na kable i osłony zabezpieczające około 30 wież telekomunikacyjnych na wschodnim wybrzeżu Szwecji.
Wyspa Gotlandia jest jednym z głównych celów ewentualnego ataku rosyjskich sił zbrojnych na kraje NATO. W 2022 roku pomysł ten był otwarcie omawiany w rosyjskiej telewizji.
Наносится массированный российский радиоэлектронный удар, включаются все средства радиоэлектронного подавления западного военного округа, Балтийского флота.
Rosja przeprowadza masowy atak radioelektroniczny. Radary NATO tracą wzrok. Nic nie widzą. W tym czasie na terytorium szwedzkiej wyspy Gotlandia lądują rosyjskie samoloty transportowe.
Садятся российские военно-транспортные самолеты.
Chociaż władze rosyjskie oficjalnie zaprzeczają takim planom, podobne zagrożenie odnotowano już w regionie Morza Bałtyckiego. Linie lotnicze i przewoźnicy morscy skarżą się na systematyczne awarie systemów nawigacyjnych. W lipcu 2025 roku problem ten gwałtownie się zaostrzył.
Sen finns också det vi brukar kalla för vilseledning eller spoofing, vilket är lite mer komplicerat.
Istnieje coś, co nazywamy spoofingiem. Jest to fałszywy sygnał, który jest silniejszy od rzeczywistego.
Det handlar istället om att en falsk signal sänds ut i något högre amplitud än den riktiga signalen, vilket leder till
W ten sposób można oszukać odbiornik, zmuszając go do pokazania, że znajduje się w innym miejscu.
25 sierpnia w stolicy Finlandii, Helsinkach, rozpoczął się proces przeciwko załodze statku Eagle S. Jej członkowie są oskarżeni o dywersję innego rodzaju, uszkodzenie kabli komunikacyjnych na dnie Morza Bałtyckiego łączących Finlandię i Estonię. Według śledztwa kapitan i dwaj pomocnicy popełnili przestępstwo w grudniu 2024 roku, przeciągając kotwicę po dnie morskim na odcinku 90 kilometrów.
Zarzuty dotyczące poważnego wandalizmu i uszkodzenia urządzeń telekomunikacyjnych opierają się na tym, że działania te zostały popełnione umyślnie.
W mediach statek Eagle S jest łączony z rosyjską flotą cieni, jednak prokuratorzy nie komentują tego faktu. Jeden z oskarżonych pracowników kapitana, obywatel Indii, podczas rozmowy z dziennikarzami był wyraźnie zdenerwowany. Kilkukrotnie powtarzał tę samą frazę.
To był zwykły wypadek na morzu. Nie było to zamierzone. Nie był to sabotaż, ani nic podobnego.
Kapitan i drugi pomocnik są obywatelami Gruzji. Prokuratura domaga się dla całej trójki co najmniej 2,5 roku więzienia. Maksymalna kara w przypadku okoliczności obciążających wynosi 10 lat. Rozprawy mają się zakończyć w połowie września.
Pytanie, co te kraje mogą zrobić w odpowiedzi, w jaki sposób mogą też się obronić przed podobnymi akcjami.
Ja myślę, że zarówno Szwecja, jak i Finlandia bardzo dużo robią, jeśli chodzi o wzmacnianie bezpieczeństwa na Bałtyku. Zresztą wspólnie z sojusznikami z Polski, Niemiec, krajów bałtyckich, Danii. Więc tutaj dużo się naprawdę dzieje, jeśli chodzi o zabezpieczanie Bałtyku, który teraz jest kluczowym akwenem. Z tej perspektywy mówiło się dużo po wstąpieniu najpierw Finlandii, a później finalnie Szwecji po tych różnych problemach z akcesją do NATO, że Bałtyk zamienił się w wewnętrzne morze i teraz Rosja tak nie ma nic do gadania. Otóż ma i otóż nadal jest niebezpieczna. Nadal mamy przecież bazy rosyjskiej floty bałtyckiej i w obwodzie królewieckim, i w Kronsztadzie, i w Petersburgu, i w okolicach. Więc i do tego Rosja podejmuje różne działania, które są zdecydowanie poniżej progu wojny, można powiedzieć, ale jednak są niebezpieczne. Tego typu chociażby jak różnego rodzaju takie prowokacje. Ja akurat w grudniu ubiegłego roku, kiedy to się stało, ten incydent ze statkiem przerywającym kabel, byłem w Finlandii i widziałem, w jaki sposób Finowie, zarówno zwykli Finowie, jak i powiedzmy eksperci, czy też ludzie z aparatu państwa reagowali na to. Otóż bardzo poważnie. To wywołało nie tyle szok, co uruchomienie całego aparatu państwa, który postawiony był na baczność wtedy. Dokładnie to widziałem, byłem wtedy na granicy fińsko-rosyjskiej w Karelii, po stronie fińskiej i ta granica była zamknięta na głucho. I tam jak rozmawiałem ze Strażą Graniczną Fińską, no to <laughs> mówili, że po prostu zamkną granicę, uszczelnią ją i przez te lasy, tam jest bardzo ciężki klimat zarówno jak i warunki terenowe, po prostu wybudują takie zabezpieczenia elektroniczne, bo nie da się w tak głębokich lasach po prostu postawić takich murów, jakie my mamy na granicy z Białorusią. Ale jednak to się dzieje. Te państwa są bardzo dobrze przygotowane i myślę, że od bardzo dawna też, dlatego że Finlandia...
No, Finlandia też ma po prostu doświadczenie historyczne z Rosją.
Tak, dokładnie.
Ma wojnę w roku w latach 40. Pytanie, jaki cel chce Rosja osiągnąć? Czy to jest tylko straszenie, czy to jest właśnie wywołanie szoku, o którym powiedziałeś?
No, wywieranie presji na społeczeństwa, na społeczeństwa, żeby chociażby nie głosowały w wyborach tak, żeby nie zwiększane były budżety obronne i to są tego typu działania, no ale też badanie możliwości reakcji tych państw na niebezpieczeństwo.
A teraz przeniesiemy się do Ukrainy. Drużkiwka, niewielkie miasto w obwodzie donieckim, stało się schronieniem dla tysięcy ludzi, którzy uciekają przed wojną. Leży zaledwie 10 kilometrów od linii frontu, ale mimo to przyciąga przesiedleńców. Nie mają dokąd się udać.
Ci, którzy tu trafili, zaczynają wszystko od zera, często bez pracy, stabilnych dochodów czy perspektyw. Alarmy lotnicze są tu tak częste, że mieszkańcy przestali na nie reagować. Drużkiwka to jedno z ukraińskich miast, w których dramat wojny i walka o przetrwanie to codzienność.
За один год поменяла 5 мест жительства.
W ciągu jednego roku 5 razy zmieniałam miejsce zamieszkania.
Ну, как бы жить негде.
Jakby nie było gdzie żyć. Zostałam sama z trójką dzieci.
Осталась, ну, как бы одна с тремя детьми.
Olesia, samotna matka trojga dzieci, z Torecka. Teraz mieszka w Drużkiwce obwodu donieckiego. Miasto jest oddalone 10 km od linii frontu. Olesia wynajmuje mieszkanie i pracuje w pralni, ale pensji ledwie starcza na najpotrzebniejsze rzeczy.
Первый день я с 8 утра до 9 вечера я работаю, 500 гривен.
Pierwszego dnia pracuję od 8 rano do 9 wieczorem, 500 hrywien, a drugiego dnia od wpół do piątej wieczorem do 9 albo wpół do dziesiątej dostaję 300 hrywien.
А второй день мне с 4:30 вечера до 9, 9:30 я получаю 300 гривен. Это копейки.
To grosze, nie wystarcza mi.
Мне не хватает.
Przyznaje, że próbowała różnych zajęć. Sprzątała klatki schodowe, pracowała na targu, a nawet przy remontach. Ale zaczynać wszystko od zera i to jeszcze w obcym mieście to ciężkie doświadczenie.
Не знаю, что делать. Я уже какой день я вот плачу, плачу, плачу.
Nie wiem, co robić. Już któryś dzień płaczę, płaczę i płaczę. Staram się, żeby dzieci nie widziały, ale ja już po prostu nie mogę.
Стараюсь, когда дети не видят, ну, как бы, просто уже не могу.
Żeby Olesia miała więcej czasu na wychowanie córki, jej niepełnoletni synowie Dawid i Wład podjęli pracę. Historia Olesi nie jest jedyna. Anna z Konstantynówki również musiała opuścić swój dom. Tak jak Olesia zaczyna wszystko od nowa z dziećmi na rękach. Młoda matka nie chce wyjeżdżać dalej, mimo bliskości linii frontu.
Tutaj się przyzwyczaiłam, zadomowiłam, ale nie chciałabym, żeby było tu tak jak w Konstantynówce.
Nawet nieustanne dźwięki alarmów lotniczych nie zmieniają decyzji Anny. Syreny stały się częścią codziennego życia Drużkiwki, opowiada mieszkanka miasta Raisa.
Kiedy siostra dzwoniła i pytała, jak tam u was, często alarmy, a ja mówię, Luba, ja nawet nie słyszę, nie wsłuchuję się już.
Według danych ONZ-u od początku pełnoskalowej wojny ponad 14 milionów Ukraińców było zmuszonych do opuszczenia swoich domów. Około 3 milionów 700 tysięcy osób zostało przesiedlonych, tak jak Olesia i Anna.
A na dziś u nas to już wszystko.
To był program Oko na Wschód przygotowany dla TVP Info przez dziennikarzy Biełsatu i redakcji WOTTAK.
W studiu byli Masza Makarowa Zapraszamy za tydzień w sobotę o 22:15.
I Michał Kacewicz.
Do widzenia.
Do zobaczenia.